Gość waszego radia FM.
Przy mikrofonie Maciej Januchowski, a moimi Państwa gościniami są Iwona Szafran, dyrektorka Miejskiego Domu Kultury w Wągrowcu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Monika Stachowiak-Grochala z Fundacji Wiedzieć Jak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A porozmawiamy o wydarzeniu, które nosi tytuł Bądź sobą i spełniaj marzenia. To wydarzenie zostało zaplanowane 10 października w MDK w Wągrowcu. Może powiedzmy na początek, co w ramach tego wydarzenia będzie się działo i kto wystąpi, a potem porozmawiamy o takich bardziej misyjnych aspektach.
Czyli może ja tutaj Państwa zaproszę w imieniu swoim, ale także Fundacji Wiedzieć Jak. Już 10 października w naszym Miejskim Domu Kultury zapraszam na spotkanie w Bądź sobą i spełniaj marzenie. To jest coś nowego, czego jeszcze jako Miejski Dom Kultury nie mieliśmy przyjemności współorganizować. Wystąpi dla nas artyści Jacob oraz Mezo, ale przed tym wszystkim będziemy mogli także wysłuchać inspirujących rozmów, właściwie takich wypowiedzi, które przygotowali dla nas Dariusz Nikel i Dagmara Kosińska. I tak jak Monika tutaj zaprosiła mnie do tej współpracy, było to podczas marszu, który organizowała Dagmara Kosińska, był to marsz dla osób niepełnosprawnych. I ta cała idea tego, żeby pokazać mieszkańcom miasta, w szczególności tutaj młodym ludziom, że tutaj też są możliwości, tylko kwestia chęci i można te swoje marzenia spełniać, przyjęliśmy to zaproszenie. No i bardzo się cieszę, że tutaj Monika przyszła i możemy razem działać.
Czy te osoby było łatwo ściągnąć do Wągrowca?
No, nie było to najprostsze, nie było to najprostsze z racji czasowych może tak, bo tutaj żeby wszyscy, których chcieliśmy zaprosić, żeby zgrało się to czasowo, to chyba było najbardziej trudne logistycznie. Ale ja tylko dodam jeszcze, że oprócz tych osób będą jeszcze dziewczyny z High Heels, to jest taki nasz lokalny zespół taneczny. One też wystąpią i opowiedzą, skąd ta idea, bo jakby każdy z zaproszonych artystów i osób, tych prelegentów, będzie opowiadał troszeczkę o tej swojej drodze do spełniania marzeń. Będzie też Ola Karczewska, ona jest dziewczyną z niepełnosprawnością, której też całkiem spoko idzie, tak zawodowo i fajnie się rozwija na naszych oczach, więc to będą oni. I ja sobie tak pomyślałam, że wiecie, no oglądamy TEDxy, gdzieś jeździmy na duże takie eventy, a my przecież w Wągrowcu też mamy osoby, które osiągnęły swoje sukcesy zawodowe i wiadomo, że to jest tylko namiastka, jakiś promil te osoby, no ale może uda się zaciekawić właśnie tym wieczorem i w przyszłym roku znowu zaprosimy kogoś jeszcze.
I myślę, że taka motywacja jest nam wszystkim potrzebna, biorąc pod uwagę, jaki jest stan mentalny dzisiaj młodzieży, jak oni się czują słabo, co zresztą widać w ankietach, które my gdzieś zbieramy jako fundacja, co też jest poparte badaniami w skali kraju. Światowa Organizacja Zdrowia cały czas podkreśla, że stan zdrowia psychiczny młodzieży i dorosłych no, jest w opłakanym stanie, najoględniej mówiąc, więc czemu tego nie robić? Czemu nie okazywać sobie wzajemnie wsparcia, nie motywować się w małych społecznościach? I my to cały czas robimy, sieciujemy się tu jako organizację, sieciujemy się tutaj właśnie z Domem Kultury i świetnie, że Iwona od razu podłapała tą ideę, bo myślę, że no od tego musimy zaczynać. Możemy sobie myśleć globalnie, no ale działać lokalnie, tak jak głosi hasło tej imprezy.
Właśnie to wydarzenie jest kierowane do kogo? Do młodych ludzi, do starszych, do tych w wieku produkcyjnym?
Myślę, że możemy powiedzieć, że dla każdego i główna idea jest taka, że przyjdź, wysłuchaj, co osoba, która miała te same możliwości, te same narzędzia, co ty, bo właściwie jest stąd, czyli podejrzewam, że problemy mamy również podobne, i wyciągnij coś dla siebie i przyjdź z koleżanką, ale weź, zaproś swoje dzieci, może to jest początek do tego, żeby zacząć rozmowę na jakiś temat u ciebie w domu. My widzimy to, że tak nie w formach zorganizowanych, ale ludzie chcą rozmawiać i spotykają się, żeby rozmawiać. Nie zawsze są to tematy lekkie i przyjemne, ale potrzebujemy tej rozmowy i wsparcia bliskich, jakby się nam nie wydawało, ale tak właśnie jest. I to jest też taka możliwość, żeby przyjść, wysłuchać. To ja też bardzo szanuję osoby, które zgodziły się i przyjęły to zaproszenie, bo opowiedzieć o swojej ścieżce i o tych wyzwaniach, które się spotkało na swojej drodze i się je przeszło. I jest to temat na tyle przerobiony wewnętrznie, że jest lekcją, którą też chcemy dać innym. To jest ogromna odwaga i myślę, że to też zasługuje na szacunek i żeby przyjść i bić im gorące brawa.
Czyli wydarzenie jest częścią jakiegoś większego projektu, jakiejś profilaktyki, która będzie się odbywała nie tylko na scenie.
To znaczy...
Może niekoniecznie, nie róbmy z tego projektu. My chcemy wprowadzić, tak myślę, że tutaj się zgodzimy, ale to jest Fundacja Wiedzieć Jak, ale też i inne organizacje, z którymi rozmawiamy, że my chcemy wprowadzić pewien poziom dialogu i rozmowy w naszym mieście. To nie ma być projekt. My musimy uczyć siebie, ale też młodszych, jak powinna wyglądać komunikacja i jak ważne jest w odpowiedni sposób z szacunkiem ze sobą rozmawiać, pracować, no żyć.
Jeżeli chodzi o profilaktykę, to tak, myślę, że właśnie ta rozmowa, ten dialog, o którym mówi Iwona, to jest ta profilaktyka, że my zaczynamy rozmawiać i to nie tylko na takie, wiesz, small talk, łatwe, fajne tematy, tylko zaczynamy zauważać, że mniej więcej wszyscy jesteśmy podobni i podobne rzeczy nas spotykają. A to jest tak jakby też wisienka na torcie, <laughs> pomysł na tą imprezę powstał w trakcie warsztatów, które my jako fundacja prowadzimy dla dzieci i dla dorosłych z zakresu zwiększania takich swoich kompetencji dla dorosłych jako rodzice, a dla dzieci z radzenia sobie z emocjami. I kiedyś podczas takich warsztatów cały zespół fundacji, który przy tym pracuje, stwierdził, a czemu u nas takiego czegoś nie ma? Czemu by tego nie zrobić? Czemu my lokalnie nie potrafimy się wspierać? Wydaje nam się czasami gdzieś takie echa, że w dużych miastach jest to robione i świetnie i tak dalej, a czemu nie u nas? No i tak powstała ta idea i jestem w szoku, że tu jesteśmy <laughs> i tak szybko udało się to gdzieś w życie wcielić.
To zapytam, dlaczego wydarzenie jest płatne.
Wydarzenie jest płatne, dlatego że no, też my za obecność gwiazd musimy płacić, to po pierwsze. Po drugie, mam nadzieję, że to, co zostanie z zakupu biletów poza opłaceniu gwiazd, to będziemy mogli przeznaczyć na warsztaty, które realizujemy właśnie przy fundacji. Warsztaty z zakresu radzenia sobie z emocjami. Warsztaty robimy i w szkołach, ale robimy też przede wszystkim w zasadzie robimy to w fundacji dla dzieci i dla dorosłych. I chciałabym, żeby było to po prostu z czego finansować.
Kiedy pojawiają się takie propozycje, to dyrektorka Miejskiego Domu Kultury myśli, że...
Ja myślę, że to jest, że się bardzo cieszę, że w ogóle ktoś do mnie przychodzi z taką propozycją, bo to jest jakby nasz cel. My jako instytucja kultury jesteśmy od tego, żeby takie ruchy w mieście wspierać i mówię tylko zapraszam i w czym mogę pomóc.
<laughs> Czyli bardzo szybko możecie panie się porozumieć i wspólnie działać.
Tak, myślę, że tak. Ja też obserwuję tutaj z tej naszej działki tą młodzież i te dzieci i wiem, że to jest po prostu potrzebne, że ta idea jest słuszna i że to, co robi fundacja, jest potrzebne.
Takie wystąpienia tych zaproszonych gości będą jak długo trwały?
Około 15 minut. Myślę, że każdy tutaj i wykonawcy, i dziewczyny, które tańczą high heels, będą miały jakiś czas na wystąpienie, około 15 minut, a później też krótko opowiedzą o swojej historii, jak doszło do tego, że są właśnie na tej drodze zawodowej. Ale ja myślę, że tu godne zauważenia jest jeszcze to, że my tutaj mamy szereg wystawców, którzy w przerwie tego wydarzenia będą serwowali swoje specjały i to jest lokalny rynek. Głównie zaprosiliśmy osoby, które są związane ze zdrowym trybem życia, ale nie tylko, więc można będzie i skosztować produktów bardzo dobrych tutaj, rodzimych, ale też właśnie zapoznać się z usługami, bo wiesz, my często nie wiemy o sobie nawzajem, bo mali jacyś przedsiębiorcy, którzy mają jakieś swoje gabinety usługowe, czy na przykład hurtownie zdrowej żywności, które gdzieś tam eksportują swoje produkty na zewnątrz, to tutaj mało kto na przykład wie, że też lokalnie można u nich detalicznie coś zakupić. Więc to będzie taka gratka, że będzie dużo tych wystawców, bo oni się jeszcze cały czas zgłaszają i zobaczymy, czy Miejski Dom Kultury ich tam pomieści po prostu.
A, czyli cały Miejski Dom Kultury będzie zaangażowany, każdy centymetr.
Tak, my nie rzucamy słów na wiatr. Jeżeli mówimy, że się w coś angażujemy, no to na 100%.
Bilety do kiedy można kupować?
Tak naprawdę do samego wydarzenia, więc zapraszamy wszystkich zainteresowanych i chętnych do zakupu.
Bardzo dziękuję za rozmowę. 10 października wydarzenie Bądź sobą i spełniaj marzenia, organizowane wspólnie przez Fundację Wiedzieć Jak, jak i Miejski Dom Kultury w Wągrowcu.
Dzięki.
To była rozmowa z gościem Waszego Radia FM.